Cześć kochani, witam Was serdecznie na kanale w kolejnym dniu. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem stricte tematycznym dotyczącym marki Madame Justine. Jak wiecie, mam z nimi współpracę, dostałam od nich w ostatnim czasie, miesiąc temu, troszeczkę kosmetyków do testów. Markę lubię za to właśnie, że pozwalają na wyrażanie własnej opinii, o czym już się przekonała kolejna osoba, która również ma kanał i ma z nimi współpracę. Ona też mówiła na swoim kanale, mówię o matce 3+, że może udzielić własnej opinii. Także to nie jest żaden bajer, po prostu firma liczy się z rzetelną opinią. Ja w międzyczasie jestem też w kontakcie z firmą, jeżeli coś mi się nie sprawdza, czy niepokoi, czy jestem czegoś niepewna, to do marki piszę, marka mi odpisuje i cały czas skrzętnie. Ostatnio również dostałam informację, bo im już swoją opinię wysłałam i również dostałam od nich informację, że bardzo im się podoba to, że moje opinie są rzetelne i że te kosmetyki, wiadomo, że na każdego działają inaczej, więc bierzcie pod uwagę, że to, w jaki sposób one się zachowują u mnie, nie znaczy, że u Was będzie tak samo. U Was być może będzie gorzej, być może będzie lepiej, a być może będzie dokładnie tak samo. Każda cera jest inna, każdy człowiek ma inne potrzeby i tak samo skóra inaczej przyswaja wszystkie kosmetyki. Ale ja Wam powiem, jak to było u mnie. I zacznijmy od tego serum. Jak wiecie, perfumy były u mnie, poszły w rozdaniu, bo również z tej luksusowej serii dostałam perfumy. Poszły one na rozdanie, wygrała je Kamila z kanału Kamikam. Pozdrawiam Cię serdecznie. I przechodzimy do serum. Jeszcze jedno, na samym początku o tym wspomnę. Pamiętajcie, że na całą markę macie minus 10% z hasłem Marta w biegu. I najlepsze jest to, że wszystkie produkty, o których Wam dzisiaj powiem, czyli te trzy cudowne produkty, są w tym momencie na bardzo fajnej promocji. I na przykład to serum zostało przecenione ze 179 zł na 99 zł. Wpisując hasło Marta w biegu macie dodatkowe 9,90 rabatu. Więc powiem szczerze, serum jest o bardzo bogatej konsystencji, bardzo gęste. Ja już go nie mam, nie pokażę Wam, ale było takie w innych filmach, pokazywałam, jak to serum wygląda. Serum jest naszpikowane aktywnymi składnikami. Ja się może posilę karteczką i Wam przeczytam. Lekkie, bezzapachowe, bogate w substancje aktywne serum do twarzy na bazie wielocząsteczkowego kwasu hialuronowego i hydrolatu z aloesu. Substancje aktywne: retinol, depantenol, kolagen i elastyna. I teraz tak, Po użyciu tego serum cera była naprawdę bardzo promienna, bardzo nawilżona. Dla mnie to serum to jest naprawdę rewelacyjny produkt. Nie mówię tego dlatego, że mam współpracę, bo marka zaznacza, że opinia jest moja. Serum pod oczy, które mają, mi się na przykład nie sprawdziło, ale osoba, która je dostała, pisała, że jest zadowolona. Więc mówię, no nie dla każdego, nie wszystko dla każdego. U jednych się sprawdza, u innych nie, ale u mnie cała ta seria ogólnie się sprawdziła, chociaż z tego jestem najbardziej zadowolona i jest to w największej w tym momencie promocji. Także odsyłam Was serdecznie, linki do każdego produktu macie bezpośrednio już w opisie filmu. No i wracamy do mojej opinii. Skóra była naprawdę, ja miałam ochotę ogólnie wziąć tego o wiele, wiele więcej niż jedną kroplę, ale zalecenie jest, aby tylko jedną taką pompeczkę, przytrzymuje się od 3 do 5 sekund, pompeczka się napełnia, puszczamy, odkręcamy. I tutaj tego się zbierało mniej więcej tyle. Wypuszczamy, o coś jeszcze jest, pójdzie na szyję i wypuszczamy i ta jedna kropla jest na tyle treściwa, że ona wystarczyła na wysmarowanie całej buzi. Była bardzo gęsta, jest tutaj bardzo dużo olei, ale chodzi o to, że to się błyskawicznie wchłania. To się świetnie nadaje jako baza pod makijaż albo pod krem. Ja do tego używałam dalej kremu, nie stosowałam tego samodzielnie produktu, ale to była naprawdę czysta przyjemność stosować to. Wystarczyło mi to na pełny miesiąc. Pojemność to jest 50 czy 30 ml. O Jezu, małe literki, nie doczytam się, ale może na stronie, bo otworzyłam sobie stronę produktu. Może zaraz mi coś wskoczy. 30 ml, dobra, jest tutaj z boczku napisane, nie dopatrzyłam się. Więc ja naprawdę mega, mega polecam to serum. Jest wyśmienite. Fantastycznie nawilża skórę, zostawia taki efekt skóry gęstej, napiętej. Zresztą cała seria jest dość porządna. Kolejną rzeczą, jaką tutaj mamy, to jest krem pod oczy. Również już mam, no już jego to już mam taką powiedzmy końcóweczkę na 2-3 dni jeszcze palcem wykorzystać, no. Wylizać, że tak powiem. Także tak, jeżeli chodzi o krem pod oczy, dla mnie krem na przykład, jeżeli chodzi na dzień, jest genialny. Błyskawicznie się wchłania, bardzo fajnie redukuje nawet oznaki zmarszczek. Delikatnie je wypełnia, chociaż u mnie ten efekt utrzymywał się dość krótko, ale był widoczny na początku. Fakt faktem, ja mam też skórę mocno odwodnioną. Ja nie piję wody i ja wiem, że jeżeli skóra nie jest odpowiednio nawodniona, to choćbyśmy się nie wiadomo co robili, to i krem za 5000 nie zadziała, bo no, krem nie nawodni skóry. On delikatnie zadziała, ale on nie zastąpi nam nawodnienia.
Więc ja wiem, że ja też mam z tym problem, że tą skórę mam odwodnioną, moja skóra prosi się o wodę i ona takie kosmetyki bardzo sobie przyjmuje, bardzo sobie chwali, bardzo się cieszy z takich kosmetyków, które są również naszpikowane aktywnymi rzeczami. Ja Wam może najpierw przeczytam, co tutaj pisze marka na temat tego kremu. Lekki, wypełniony po brzegi substancjami aktywnymi krem pod oczy na bazie hydrolatu z aloesu, masła kakaowego, olejku jojoba, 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 niech to sobie każdy przeczyta jak chce, olejku rycynowego o zapachu pomarańczy. Zapach jest naprawdę bardzo minimalny. Jest wyczuwalny, ale nie jest nachalny, nie jest mocny, nie jest wyczuwalny później, on jest wyczuwalny tylko przy nakładaniu, jego ogólnie później na buzi nie czuć. Składniki aktywne to jest mocznik, depantenol, witamina E i arnika. Krem już po pierwszym użyciu rozświetla i odżywia skórę, przy regularnym stosowaniu wpływa na jej koloryt, rozświetla cienie pod oczami i tu się zgodzę, faktycznie jest to rozświetlenie. Niweluje przesuszenie, jak najbardziej, genialny jest przy nawilżeniu, zapobiega jej starzeniu i utracie jędrności. No tutaj pewnie zbyt krótko to testowałam, żebym mogła tutaj przytaknąć w to. Polecano do każdego rodzaju skóry, szczególnie dojrzałej, wymagającej intensywnej pielęgnacji. Więc jak najbardziej uważam, że krem był bardzo fajny. Bardzo dobrze się go stosowało, bardzo szybko się wchłania, jest genialny pod korektor czy pod makijaż ogólnie taki mocniejszy. Nic się z tym kompletnie nie dzieje, żeby tutaj, nie wiem, coś było później jakieś czy przesuszenie, czy no nie wiem, nie roluje się podkład na tym, czy korektor. Także ja ogólnie byłam bardzo zadowolona, chociaż moim zdaniem na noc on się nie nadaje, bynajmniej dla mnie. Mówię tak, bo po prostu na noc moim zdaniem powinien być krem pod oczy bardziej treściwy. Zasłoniłam. O, tak. Bardziej treściwy. Ten jest delikatny, lekki, szybko wchłaniający, on jest idealny rano. Albo wieczorem ja na przykład też czasami po tym kremie, po godzinie jeszcze nakładałam płatki pod oczy. Fajnie by było, jakby marka wymyśliła płatki pod oczy. Bardzo chętnie bym spróbowała takich płatków na bazie właśnie płatków celulozowych takich i takimi płatkami obkleić oko. O, myślę, że to by było fajnie, jakby jakimś fajnym serum to naszpikowali. Także tak, ogólnie z kremu jestem bardzo zadowolona, również link macie w opisie. Ten krem w tym momencie jest również w promocji ze 109 zł na 79 i z hasłem Marta w biegu, korzystając z mojego linku i wpisując dodatkowo przy zakupie Marta w biegu, macie kolejne 10% rabatu na koszyk. Więc bardzo fajny krem. I ostatnią rzeczą z tej linii Loyalty To jest krem do twarzy, również ze składnikami aktywnymi. Krem bardzo fajnie poprawiał gęstość skóry. Skóra była bardzo świetlista, bardzo taka promienna. Po nałożeniu tego kremu miałam wrażenie, że to jest taka dopieszczona pielęgnacja. Krem się rozwarstwia. To Wam mogę powiedzieć, że po około 2 tygodniach, tak wygląda denko, po około 2 tygodniach zaczęło się rozwarstwianie produktu, czyli olej się zaczął wytrącać w górę, był taką wierzchnią warstwą. Ja za każdym razem mieszałam to sobie palcem i stosowałam ten krem. Po wymieszaniu tą konsystencję można było z powrotem uzyskać, z tym, że następnego dnia z powrotem już nie było tej konsystencji, więc trzeba było po 2 tygodniach już codziennie mieszać. Pisałam do marki. Pani mi odpisała, że jak najbardziej ze względu na to, że są tu stosowane różne olejki, ma prawo być takie rozdzielenie produktu, ale to w żaden sposób nie wpływa na działanie tego kremu. Jest to naturalny efekt tego kremu i jak najbardziej każdy się powinien tak praktycznie rozwarstwić. Nie ma znaczenia to, w jakich warunkach był przechowywany, bo jest to po prostu łączenie takich składników, które tak po jakimś czasie się rozłączają. Ale wystarczy wymieszać i krem spełnia dalej swoje funkcje. Ja ogólnie byłam bardzo zadowolona ze względu na to, że ta cera bardzo fajnie przyjmowała mi podkład. I ja na tym kremie przetestowałam dwa podkłady, bo stosowałam zarówno ten z AA wegański, jak i w ostatnim czasie już stosowałam NAM, bo już tamten mi się skończył. Zrobiłam sobie na razie zamianę podkładów, więc obydwa podkłady świetnie się trzymały na tym kremie. Jest on fantastyczny zarówno na dzień, jak i na noc. Moim zdaniem na noc jest wystarczająco bogaty, nie potrzeba bardziej tłustego, odżywczego kremu. On się bardzo szybko wchłania, ale jest też taki, powiedzmy, że ta skóra nie była sucha rano, ale na niej fajnie już podkład się układał. Już skóra przyjmowała podkład, pomimo że to nie do końca jeszcze się wchłonęło. Wchłonęło się później razem chyba z podkładem, bo podkład mi się nie ścierał, a to nawilżenie było jednak czuć przez cały czas. Ten krem również jest w tym momencie w promocji ze 159 zł na 99 zł, plus wchodząc przez mój link macie dodatkowe 10% rabatu, wpisując w koszyku Marta w biegu. Na całość. Działa na cały koszyk, na zarówno rzeczy przecenione, jak i na nieprzecenione, więc zachęcam Was po prostu do zakupu. Mi było bardzo miło przetestować tą całą kolekcję. Nie ukrywam, że najbardziej zachwycona byłam z tego serum i żeby nie to, że mam zapas jeszcze kilku innych serum, na 100% bym w tym momencie sobie zakupiła to serum, bo jest naprawdę fantastyczne.
Piękny zapach, fantastyczna konsystencja, szybka wchłanialność. To jest dużą zaletą produktów marki Madame Justine, wchłanialność. Naprawdę krem do rąk, który dostałam do testów i on nie był jeszcze w sprzedaży, jak ja go dostałam do testów. Jak marka ogłosiła, że on jest gratisowy do zakupów powyżej 150 zł z okazji Dnia Kobiet, to ja akurat zdenkowałam ten krem. Zdążyłam zdenkować. Mój mąż również był zachwycony tym kremem. Mam jeszcze masło od nich wiśniowe do ciała. Przyznam, że używam go rzadko, bo jest to masło typowe na noc. Tego, broń Boże, w dzień nie da się stosować, bo to się szybko nie wchłania. Ale za to na noc, jak wysmarowałam sobie tym przesuszone miejsce nóg, rano wstałam, skóra była gładka, no cudowna, po prostu naprawdę masło jest genialne, tylko to jest do stosowania na wieczór. Coś mi się tu pies plącze, moja Azulka, ale wracając do tej linii, skończyłam również, to jeszcze Wam wspomnę, żel do mycia buzi cera tłusta i mieszana. To jest poezja po prostu, to nie jest żel. To jest taka przyjemność. Jedyną wadą tego żelu to jest to, że po naciśnięciu pompki na drugi dzień tutaj przysycha i musi się odetkać. Tak jak naciskacie pompkę, to czasami leci cieniutki strumień, zakleja się delikatnie, ze względu pewnie na konsystencję, która jest taka gęstsza, oleista, lekko kleista, ale fantastycznie buzię nawilża. Po zmyciu tego żelu z twarzy jest fantastyczne uczucie. Ekspres się czyści. Jeszcze tylko zmywarka niech skończy zmywać i będzie komplet. Fantastyczne uczucie po tym żelu. To jest naprawdę bardzo fajny produkt. Czy on jest w tym momencie na promocji? Nie mam bladego pojęcia, bo nie sprawdzałam. Ale również możecie go sobie poszukać na stronie albo w sumie zostawię może jeszcze linki w opisie bezpośrednio do wszystkich produktów. Także tak. Ogólnie z całej marki, reasumując, bo film dotyczy tylko tych trzech produktów, jestem zadowolona. Temu serum dałabym 10 na 10. Krem pod oczy dostałby ode mnie 8 na 10, krem do twarzy 9 na 10. Krem na oczy 8 na 10 ze względu na to, że tak jak ja już, jeżeli mnie oglądacie, to wiecie, że ja mam bardzo duże wymagania, jeżeli chodzi o krem pod oczy. I chyba takim kremem, który ma podobną wartość, jest krem z Biotanika, ten ze śluzem ślimaka, bo jeszcze póki co nie trafiłam na nic fajnego. Ja po prostu czekam na krem, który w jakiś sposób wpłynie na moje kurze łapki, na moje zmarszczki szczęścia, zmarszczki radości, zmarszczki wkurzające innych, bo jak się człowiek cieszy, to znaczy, że jest szczęśliwy, a jak jest szczęśliwy, to się cały czas uśmiecha i robią się zmarszczki, a inni się wściekają, że ktoś jest szczęśliwy. No taka to nasza polska społeczność jest, bywa, nie mówię wszyscy, ale jest sporo takich osób, których drażni cudze szczęście.
I pewnie się pojawią później komentarze wbijające szpilki, żeby ci za szczęśliwie nie było. Także tak, ja ogólnie jestem bardzo zadowolona, bardzo serdecznie dziękuję marce za możliwość przetestowania tych produktów. Była to czysta przyjemność i bardzo fajnie, że jest kontakt. Jeżeli macie problem jakikolwiek, zamawiając produkty i macie później problem jakiś z produktem, że coś się zaczyna dziać, napiszcie do marki najlepiej na Instagramie, tam bardzo szybko dosyć odpowiadają. Mailowo troszeczkę trzeba poczekać, bo ja też czekam czasami na maila na odpowiedź 2-3 dni, ale ja też odpowiadam po kilku dniach czasami na maila. Tak było tutaj w tym przypadku. Ale jeżeli chodzi właśnie o takie odpisywanie na Instagramie, to praktycznie odpowiedź była w przeciągu kilkunastu minut. Więc jeżeli zakupiliście i macie jakieś pytania, jak stosować, co z czym łączyć, co po czym, co na noc, co na dzień, chociaż jest to wszystko w ulotkach opisane, myślę, że odpiszą Wam bardzo szybko, bo ogólnie marka dba o tego klienta swojego. Także tak, ja Wam na dzisiaj dziękuję. Mam nadzieję, że Wam się film spodobał. Mam nadzieję, że Was zachęciłam do zakupów, bo naprawdę warto. No i cóż, ja czekam na kolejne testy. Co tam jeszcze maseczki cały czas używam, ale ze względu na to, że tych maseczek w płachcie z końcową datą też miałam sporo, to maseczki po prostu używam również inne, nie tylko od nich. Mikrodermabrazję bardzo polecam. Polecam serum z retinolem, serum z kwasem migdałowym. To jest po prostu, jeżeli borykacie się z przebarwieniami, z trądzikiem, z jakimiś niedoskonałościami na twarzy, naprawdę te obydwa sera ja stosowałam zamiennie, jedno na noc, drugie na dzień i naprawdę efekt po 2 miesiącach zobaczyłam, że nie mam przebarwień. Także tak, a przebarwień nabawiłam się od alergii, a nie od nie wiadomo czego, ale o tym będzie film o antykoncepcji, bo to ma związek z antykoncepcją. Także ja Wam na dzisiaj dziękuję. Żegnam się z Wami, trzymajcie się cieplutko, zapraszam Was do zakupów na stronie. Promocja na całą serię tą, obniżone te ceny, a to jest bardzo duża obniżka na tej stronie. Takiej promocji jeszcze nie było. Promocja na to wszystko jest do końca marca, więc pamiętajcie, że jeszcze hasło Marta w biegu jest dodatkowe 10% rabatu. Także zapraszam serdecznie na zakupy. Życzę Wam miłego dnia. Buziaczki. Do zobaczenia, do jutra. Pa.